Oh yeah, oh yeah, może mi się to uda zrobić. O, no to tak bardziej to poruszę w ten sposób. Dobra, wędek chyba nie będzie widać. Chociaż może trochę. Czekajcie, bo żeby nie było. Niewyględnie, żeby nie wyglądać. Siemanko wszystkim. Mam troszkę roboty do zrobienia, tak więc zanim jeszcze się załadujecie tutaj wszyscy, to będę sobie kruszył kulki. Strasznie wieje, cały czas jest siemanko, siemanko. Kurczę, tutaj gorzej widzę jak na fejsie, muszę patrzeć się. Siemanko wszystkim, siemka. Obiecałem wam live'a dzisiaj o 19 tutaj, tak więc będzie on trwał przez najbliższe kilkadziesiąt minut. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Napiszcie, czy dobrze mnie słychać. Robię sobie w ogóle taką mieszankę. Pokazywałem to na Insta. Ci, którzy obserwują na Insta, są pierwsi. O. Tak wieje, że aż fotelem rusza. Siemka, siemka. Cześć Bogusz. Czekaj, bo muszę coś tutaj wymyślić. O, żeby wam się to... Robię sobie miks z banana i z livera. Wszystko to kruszę, między innymi na gosowicę też. I to poleci zaraz z peletem, z czwóreczką, amino i piętnastką. I jeszcze to wszystko przeleję wątrobą, ale teraz aktualnie nie będę wam o tym mówił. Siemanko, siemanko wszystkim. Bo proste, ja w zasadzie każdy, kto mnie zna, to wie, że u mnie ja jestem szamanem wiosennym i wywołuję wiosnę krótkimi spodenkami. Siemanko wszystkim. Posłuchajcie, zapewne przeczytaliście już tytuł. Chciałem też przyjechać na Bielawę, o, nawet widać te wędki tam chyba. Chciałem przyjechać na Bielawę też z tego powodu, że w tym roku, a w zasadzie nawet za miesiąc, będzie miało tu miejsce super wydarzenie, dlatego że odbędą się tutaj pierwsze tak naprawdę eliminacje mazowieckie do Polish Carp Masters i będą to dwie tury oraz finał. Będę miał zaszczyt robić oprawę medialną, czyli nagrywać filmy, ważyć ryby, robić, fotografować. Zależy na której turze i o finale, jeżeli dalej się przedostanę, ale będę generalnie tutaj na obydwu turach i na finale, tak więc jeżeli o mnie chodzi, się wróciłem ze siatki zero ryb, jak większość teraz, nie przejmuj się, ryb dalej. Jeżeli o mnie chodzi, oczywiście postaram się tutaj zrobić maksa, porobić wam piękne zdjęcia ryb, ponagrywać. Każdy, kto weźmie udział w tych zawodach tutaj na Bielawie, w eliminacjach do PCM-ki, będzie oczywiście, pojawi się na Karpiowym Szlaku, pojawi się na materiale filmowym i tak jak wcześniej wspomniałem, porobię wam po prostu fotki. Dlaczego przystanek Bielawa dla mnie jest też takim fajnym miejscem? <laughs> Może dlatego, że też pomogłem tworzyć to łowisko, ale oprócz tego woda jest rzutowa. Tak naprawdę każdy... Strasznie wieje.
Każdy ma tutaj szansę. Oczywiście są stanowiska lepsze i gorsze, jak wszędzie. To też chciałem na początku zaznaczyć, że no tak jest chyba dosłownie na każdej wodzie, że są lepsze i gorsze stanowiska i nie należy się tym przejmować. Jaki ponton polecam? Sprawdzony, dobry. <laughs> Ale wieje to. Strasznie wieje, naprawdę. Siemanko ponownie, siemanko wszystkim. Widzę, że byliście już na facebookowej relacji live. Ten, kto nie był, to też oczywiście wbijajcie się na live na Facebooka, zobaczcie. Czy za 2 tygodnie jest szansa, aby się ryba ruszyła? Wiecie co, no ja mówiłem to już na tym poprzednim live'ie właśnie na fejsie, że jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem przerażony tą pogodą, bo w zeszłym roku normalnie tu już ryby łowiłem i łowiliśmy tu pięknie już te ryby łowiliśmy, a w tym roku jest niestety bardzo słabo. Pozdrówki do Wielkopolski. Czy słyszałem, co się dzieje z rybami z Rybnika? Posłuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, co tam się dzieje. Słyszałem już tyle teorii, że nie śmiem chyba nawet ich wymieniać. Począwszy od orzecha tygrysiego, poprzez złe traktowanie ryb i tak dalej. Nie mam zielonego pojęcia, ale wiecie co? Często po prostu jest to gdzieś przekoloryzowane, bo tak naprawdę nigdy nie mamy pewności, co się dzieje. Bierzcie pod uwagę też fakt, że na wielu wodach tak się dzieje. To jest zjawisko, które no niestety jest i niestety sięgnęło Rybnika. Rybnik, wiadomo, słynie z dużych ryb, no i padają duże ryby, no i sytuacja jest taka jest, a nie inna. Jest mi też bardzo przykro z tego powodu, no ale nic nie zrobimy. Posłuchajcie, przepraszam Was, jeżeli nie odpowiadam na te pytania, one mi tu znikają na YouTubie jak krusze kulki, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, na które nie odpowiadałem, to zadawajcie je tam śmiało, żebym mógł je zobaczyć. I oczywiście wszyscy łapę klikałem w górę dla zasięgu, nie? Nie zdążyłem przeczytać, bo znowu się produkowałem. I tak, ten czajnik tutaj stoi, żeby moje <laughs> jaja nie opinały się o spodenki. Chciałem po prostu pokazać wam wodę i <laughs> dlatego tak go tu postawiłem. 30 ludzi jak Jerzyn. Nie wiem, posłuchajcie, no jak komuś nie pasuje ilość ludzi na Jerzynie czy na jakichś łowiskach, to zawsze możecie jeździć na dzikie wody. Tam też są ludzie, jest ich mniej, karpiarzy. No ale to każdy ma wybór, nie? My w Anglii mamy w czwartek zawody i też PCM-ka. No to kurwa powodzonka, byku. Łapy w górę Pawełka. Słuchajcie się Pawełka, Pawełek dobrze razy. Łapy w górę dla zasięgu. W ogóle ja to się dziwię, kurwa, czemu tych łapek jest tak mało, nie? Jeszcze raz tam napierdalajcie w tej Anglii. Pokażcie, jak się łowi capry. Kurwa, nie zdążyłem przeczytać.
Słyszałeś coś dobrego o marce Delfin? Nie mam zielonego pojęcia, co to za marka. W sensie znam ją, ale nie używam produktów. Więc musicie sobie z tym poradzić sami. Już prawie kilogram kulek. Łapy, łapy, łapy do góry. Już prawie kilogram kulek, żem skruszył. Siemanko mordo, na jakim siedzisz stanowisku? Siedzę na stanowisku numer 1. Podobno ktoś tu ma jutro też przyjechać, więc tak jak ja już mówiłem na Facebooku, ja się stąd zawijam. Zawijam się stąd z samego rana, jadę do iCarpia i w iCarpiu będę do środy, a później trip znowu w Wielkopolskę i dziesięciolecie Fantasy Batesa z Hubertem i ekipą oraz rozpoczęcie sezonu na Gosławicach z Carpmaxem. Wiele lat temu startowałem na tych zawodach parę razy. Raz udało mi się nawet drugie miejsce zająć, między innymi z Hubertem. No ale niestety przegrałem tam z panem Maciejem Redlińskim, którego bardzo serdecznie będę chciał rozpierdolić w tym roku. I nieważne dla mnie jest to, czy zajmę 19. miejsce. Jeżeli on będzie miał 20, to ja mogę mieć 19. Tylko to się dla mnie liczy. A, ale se przyciąłem palca. Siema, siemano wszystkim, siemka wszystkim. Czy myślę coś w tym roku połowić na rzece Wiśle? Jak będę miał czas, to na pewno, ale znam osobę, która się za to weźmie i poinformuje mnie, jak będzie miała takie wyniki. Mordeczko, my cię zmieniło. <laughs> Niesamowite spotkanie, zobaczcie, posłuchajcie, jak tu przyjedziecie, to <laughs> obudźcie mnie kawą. <laughs> Albo nie wiem czym. Ale nie, powiem wam tak, sytuacja jest na jedynce jest taka, że podobno tutaj słabo połowili na zawodach. Wcześniej też raczej słabo, ja też pewnie słabo połowię, albo w ogóle. <laughs> Widzę, że grzeje, więc obudźcie mnie kawą. Widzę, że grzeje. Ja zawsze jestem szamanem wiosennym, wywołuję krótkimi spodenkami wiosnę. Patrzcie. I zaraz będzie ciepło. Czy łowiłem kiedyś w Lubelskim? Tak, łowiłem. Nie no, nie wierzę, ile ja tych kulek już tutaj zmieliłem. Masakra. Jeszcze jedna garstka. Chyba, że coś się ukryło tutaj. W ogóle jaki mam ekstrakt wątrobowy, też wam go pewnie tu pokażę, chociaż nie wiem, czy ja chcę to zalewać, jeszcze muszę się zastanowić przed, bo ja potem tego nie przepchnę. Dobrze nasypiesz, jutro chłopaki połapią. No właśnie sęk w tym, że ja tutaj praktycznie w ogóle nie sypię, nie? Ja tutaj przyjechałem dlatego, że jak zacząłem tą pogodę, 22 stopnie w dzień, w nocy ma być tu 10 stopni, tylko strasznie wieje, nie mogę zostać w domu.
Boguś, ja wam powiem jedną rzecz. Pan tutaj, Boguś, jest taki ziomek, co to się nie wywiązuje z obietnic. Więc dopóki ty się nie wywiążesz ze swoich obietnic, to kawę nie dokończę tego. Ale nie ma żadnej kawy, trzeba się wywiązywać z obietnic. Boguś, ty dobrze wiesz, o co chodzi. A teraz wszyscy wiedzą, o co chodzi. I na relacjach z Gosławic też wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, że się nie wywiązujesz z obietnic. Tak więc sorry, mordo. Obietnica to obietnica, nie? <laughs> No, posłuchajcie. Udało mi się to zrobić, żebym nie wypieprzył. Tu jest cały pelet, tu są kulki i w ogóle takie boksy wjechały do iCarpia teraz i będę używał je między innymi właśnie do peletów, dlatego że są duże i zamykają się szczelnie. To jest dla mnie bardzo istotne. Postaram się to teraz nie wypierdolić tego. O tak. O je, je, je. Zajebiście. Zajebiście, jestem profesjonalistą. Nic nie widzę. Musicie jeszcze raz napisać te pytania, przepraszam. Nic nie widziałem. Postaram się schylić tutaj, żeby widzieć te pytania. Warunki są po prostu do dupy, nie? Nie przewidziałem tego. Wiecie co? Może ja to tak wymieszam. No. Ekofarma jest kozak. Ekofarma jest spoko. Polecam. A zobaczcie, nawet to pudełko jest fajne, bo można sobie wszystko ładnie wymieszać, jak się odpowiednio dobierze. Ale jeszcze się widzimy. I tak. A, to ty też, Pawciu, startujesz. A powiedz mi, w której turze startujesz? Bo ja startuję w... Nie wiem, czy ci mogę powiedzieć. Czy planuję wrócić na Ekofarmę? Tak, oczywiście planuję. W pierwszej rundzie. A, w pierwszej turze. No to zobacz. Ja startuję w drugiej, czyli masz większe szanse na wygraną. Oczywiście żartuję, żeby nas nie było. Ale za to fajnie, bo przez pierwszą całą turę tutaj będę z wami do waszej dyspozycji też, więc będę starał się tutaj coś podpowiadać. I jak złowisz fajne ryby, to będą fajne zdjęcia, gwarantuję. Posłuchajcie, wymieszałem to. Udało się. Trochę mi spadło, no ale to nie szkodzi. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Mamy 1, 2, 3, robimy teamowe zawody. Hehe. No, spoko. Nie no, nie budźcie mnie tutaj. Krzysiek mówi, że macie być koło 7, więc mnie nie budźcie tylko rano, bo przed 7 to ja nie zamierzam wstać. Zobaczcie, tak to wygląda.
Chyba spoko, co? Jestem mega dumny, że to wykonałem, bo zawsze jestem leniwy i tego czegoś takiego nie robię. No, Pawciu, zawsze staram się pomagać, szczególnie dobrym ludziom. Szczególnie tobie, bo pewnie wiem, czy... O, zobaczcie, tam na wake'u gościu pływa, zobacz jak zapierdala, pa. Ty, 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 ty. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Pawciu za każdym razem wspiera naszą zbiórkę na schroniska i w tym roku po raz trzeci będziemy to robili, tak więc przy okazji robię takie promo, żebyście wiedzieli, że każdy może pomóc. PV-ek już dzisiaj robił nie będę, ale jeszcze to zaleję zaraz. Przyleję to takim wątrobowym. Czy planuję zasiadkę? Byłem już na PZW, 2 doby, niestety woda zimna, nic się nie wydarzyło, a na Mazurach zobaczymy. Oh. Już jest wuja Edi. Wuja Edi zaraz będzie zalewał jeszcze wszystko takim wyciągiem z wątroby i to będzie wszystko, dosłownie. To do PV-ek i te PV-ki będą mi służyły przez następne pewnie 2 tygodnie w trasie. Posłuchajcie, jest zimno i chyba nawet ubiorę sobie spodnie zaraz. O, jest i Tomek z nami. Siemanko Tomuś. Nie wiem, czy wiecie, może niektórzy z was wiedzą. Tomek jest właścicielem Edwardsa, poprzedniego filmu, na którym byłem i na którego was gorąco zachęcam do obejrzenia i do odwiedzenia Edwards Lake'a, dlatego że jest to nowa mapa, nowa woda na karpiowej mapie Polski. Czekajcie, bo zimno w dupę, w plecy, tylko zakryję. I jest przede wszystkim bardzo fajna i inna, bo jest zarośnięta, czyli to jest coś, co kiedyś mi się bardzo podobało w Gosławicach i Nekielce i właśnie to macie na Edwardsie. Nie jest prosta i to jest właśnie bardzo spoko. Musicie zadawać jeszcze raz te pytania, które tam mieliście, bo dopiero teraz tak naprawdę będę je czytał. Spoko z ciebie ziomek, mordo. Pozdro z Anglii. Proste wariacie, ja jestem prostym chłopakiem tutaj z warszawskich bloków niedaleko, więc mam nadzieję, że kiedyś uda nam się spotkać. I pozdrówki do Anglii. Będzie branie czy nie będzie branie? Dajcie jakieś branie. Weźcie coś tutaj, wyklikajcie, żeby był jakiś strzał. Gdzie łowisz teraz? Na początku tego live'a mówiłem, jestem na przystanku Bielawa. W zasadzie chyba jest nawet w tytule, tak mi się wydaje, więc chyba. Tak mi się wydaje, że wpisywałem. Musi jechać. No musi, zobaczcie, są ci. <laughs> To są wariaci, co w taką pogodę?
Będzie branie na żywo. W zeszłym roku już, nie, 2 lata temu fajne branie na żywo udało się ponagrywać. Ja właśnie PZW siedzę i cisza. No na tym PZW powiem wam naprawdę jest teraz ciężko, bo ta woda jest jeszcze tak zimna, tych ryb tam jest o wiele mniej. Więc no nie jest za ciekawy, co mogę wam powiedzieć. Czekamy, no dlatego właśnie mówię, każda taka szybka dzionka, każdy szybki dzionek, gdzie jest słońce, ja staram się wykorzystywać na maksa. Aczkolwiek jak patrzę na te chmury za mną, to się bardzo mocno zastanawiam, czy nie zacznie coś z nich napieprzać. Coś tam było karpiologowi, ale nie zdążyłem doczytać. Pozdrawiam też karpiologa, możecie mu przekazać. Posłuchajcie, sprawdzam pogodę. Nie żebym był niekulturalny, tylko chcę sprawdzić pogodę i wam pokazać. Też sporo osób pytało mnie o tą aplikację. O, i co? I deszcz ma padać teraz pokazuje. Patrzcie, miało nie padać. I ta aplikacja Meteo naprawdę jest spoko. Bo teraz widzę, że znowu ma padać, więc chyba rozłożę jednak ten namiot. Zobaczcie. Wyostrzysz czy nie wyostrzysz? Ona tu pokazuje opady, ciśnienie, wiatr i tak dalej, i tak dalej. No i miałem robić nockę pod chmurką, bo tutaj mam obok tylko łóżko rozstawione, nawet widać je. No. Ale z tego co widzę, to nie wiem, czy będę tak odważny i to zrobię, bo już tak robiłem wiele razy, tylko potem spakować mokry śpiwór do samochodu i on gnije sobie, to nie jest nic fajnego. Zgniły śpiwór to nie są fajne rzeczy. Nie polecam. Musicie jeszcze raz wpisywać, bo nie czytałem, przepraszam. Bo zaraz jakaś kawa będzie albo herbata. A, kiedy jak się pokaże, jak się łowi karpiologowi? No, z Przemkiem coś na pewno nagramy razem, ale o tym was poinformujemy w odpowiednim czasie. Znowu wieje, znowu wieje, znowu jest zimno. Się dziwię, czemu te ryby jeszcze nie gryzą. Dziś wróciłem za tydzień powtórka. Rozkładaj namiot, rozłożę. Rozłożę go, żebyście wiedzieli. Powiem wam, że patrzę na te chmury z tyłu i one bardzo mi się nie podobają. Strasznie są niefajne. Nie wiem nawet, czy zaraz tego namiotu nie rozłożę, bo po prostu jest turbo ciemno się tam z tyłu zrobiło. Ale musiałbym tu najpierw posprzątać. Chociaż swoją drogą, nie wiem, czy wiecie, idzie chmura od Doroty. Nie było. Musicie napisać do karpiologa. Piszcie do Przemka. Kiedy film, kiedy film, kiedy film. Pozdrowienia, pozdrowienia do Kanady. Trzymajcie się, byczki tam. Kurwa, chciałbym do Kanady kiedyś na jesiotry, na Fraserze pojechać połowić. Mega. Posłuchaj, dajcie mi chwilę.
Bez kitu, zaraz pewnie będzie padało. Ale nie wiem, czy w ogóle widzieliście taki namiot. Ja ogólnie używam Frontiera, ale na szybkie nocki, szybkie wypady staram się zabierać coś, co jest szybkie w rozkładaniu i takie coś daje mi tylko i wyłącznie Easy Shelter. Co najfajniejsze z nim to, że się rozkłada dosłownie w sekundę, zaraz nawet zobaczycie. Tylko patrzę, o, mam jeszcze śledzie, gitara. O, właśnie tak. I namiocik już stoi. To mi się podoba, bo sobie to od razu na łóżko narzucam. Tak jak widzicie, o. Pyk. I to tyle. Teraz tylko śledzie i takie dwa pałączki, trzy i wszystko jest gotowe, tak więc to mi się właśnie podoba w shelterze, nawet jak łowię, wiecie co, muszę tylko to zabrać. O. Jak łowię gdzieś w miastach, łowię w mieście, gdzieś szybko chcę po prostu coś rozstawić, to rozkładam easy i wiecie, to daje radę. Musicie mi wybaczyć, ale muszę to zrobić. Z tego względu, iż zaraz może pierdyknąć deszczyk. A tego bym nie chciał. Dobra. Śledzik stoi. Sorry, że taka sytuacja, ale siła kurwa wyższa. I teraz tylko takie połączki trzeba o tu przełożyć, cyk, cyk. Jest to banalne, proszę, to jest na zasadzie takiej keszółki. W zasadzie to taka jak z Decathlonów, nie wiem, czy widzieliście je. O. Nie to, fuck it. Dobra, rurki mi się popierdoliły. Krótsza idzie tam. Co ciekawe jest to, że w ogóle, no już stoi. Szybko. Co ciekawe jest to, że pokazywałem już ten namiot też wam na pierwszym filmie z Foxem, jak sobie tam razem działaliśmy. Jeszcze tylko dajcie mi śledziony jakieś zrzucić, wrzucić. O. O, 150 osób was. I 44 łapy do góry. No wiecie co? No wiecie co?
No dla mnie jest mega istotne to, żeby spakować się jednak na sucho, bo jednak do pracy nie będzie gdzie za bardzo tego wysuszyć. A za chwilę jeszcze wam go pokażę z przodu, bo naprawdę jest spoko. I lala jest. Ciu. Dobra. No i taki oto pokrowczyk. A, jeszcze wiem, co miałem wam powiedzieć. On się w ogóle mieści do łóżka. Jak kładziecie sobie łóżko, składacie w ten sposób, to tutaj najpierw go wstawiacie i potem łóżko i normalnie możecie go sobie spakować. I pokrowiec, zobaczcie. Po wszystkim jest taki, reszta śledzi. Zrobione. Biorę was do siebie teraz. O. Sytuacja, czekajcie, jak to się robi, tak. O. Dobra, bo spadnę. Pewnie tak samo wy, jak i ja, chcemy usłyszeć ten dźwięk. Jeszcze chyba w ogóle przerzucę zestawy za chwilę. Na razie rozłożyłem go tak o, bez napięcia. Ale fajne jest też to, że macie w środku tutaj śledzia. I dzięki temu, jak jest właśnie taka pogoda, jaka jest, możecie go sobie rozwinąć tylko do połowy. O, zwinąć i macie takie na wpół jakby wejście, to też jest spoko. Druga sprawa jest taka, że wszystkie te szyby możecie otwierać od wewnątrz. Nie musicie wychodzić, po prostu zamykacie się w środku i to jest mega spoko. Oczywiście kieszonki, dużo kieszonek, dużych kieszonek. Więc dla mnie naprawdę, jeżeli chodzi o takie szybkie nocki, mega sztos. I Easy Shelter już ze mną zostaje. Dobra, rozstawione, tak jak widzieliście, szybciutko.
I tyle. Siemanko wszystkim, siemanko, siemanko jeszcze raz wszystkim, siema, siema. Dobra, posłuchajcie, dzięki za live'a. Chyba go powoli <laughs> będziemy kończyć, bo muszę zestawy jeszcze przerzucić. Co najmniej dwie wędki. Co? O, czekaj. O. Chcę dwa kije przerzucić. Z tego powodu, iż muszę być za każdym razem pewny wędek, pewny swoich zestawów, tego, na co będę łowił. I chcę po prostu przerzucić dla świętego spokoju. Byłem na Fraser River, 110 tylko. 110 kg to jak na wisiota to tak czy siak całkiem spoko, więc nie mów, że tylko. Ja chciałbym jakiegokolwiek stamtąd złowić, naprawdę. Trzymam kciuki za kabany. Powiem wam szczerze, że jeżeli o mnie chodzi, może jeszcze usiądę sobie tutaj z wami chwilę. Jeżeli o mnie chodzi, to nie chcę łowić teraz kabanów. Dla mnie wiosna to jest taki okres, że naprawdę ja się w ogóle cieszę z każdej ryby, ale chodzi po prostu o to, żeby jakkolwiek sobie popunktować, pobawić się i bardzo mi na tym zależy, aby jeździć i po prostu złowić sobie nawet jedną rybkę z tej nocy i to w zupełności mi wystarczy. Czy będzie duży, czy nie, w tym roku już mi się udało prawie 24 kg karpia złapać. Nie ma to dla mnie najmniejszego znaczenia. Dobra, posłuchajcie. Dzięki wielkie, że byliście. Mam nadzieję, że spotkamy się całkiem niebawem. A ja od jutra jestem w iCarpiu. Wbijajcie się na Usypiskową 4, kto ma ochotę, do środy. Na bajerę i na smaczną, słynną kaweczkę. Tak więc dzięki, że byliście. Łapa do góry, sub i piąteczka. Elo!